Kochamy Gliwice. Tu się wychowaliśmy. Wiążemy z nimi plany na przyszłość. Dlatego działamy dla dobra naszego miasta.
Tak zrodził się pomysł na projekt Zmień Gliwice, którego celem jest zaangażowanie mieszkańców wszystkich gliwickich dzielnic w poprawienie jakości życia w mieście.
Przeszkadza Ci brak ławeczek w pobliskim parku lub na podwórku?
Zdewastowany przystanek.
Źle zaplanowany rozkład jazdy.
A może przewróciłeś się na krzywym chodniku?
A jeżeli od dawna marzysz o zamknięciu dla ruchu ulicy Zwycięstwa?
Nie bądź bierny. Zgłoś swoją potrzebę na stworzonej przez nas wirtualnej mapie potrzeb Gliwic www.zmiengliwice.pl.
Dotychczas mieszkańcy naszego miasta przekazali nam informacje o ponad 120 potrzebach. Uporanie się z nimi to najszybsza droga do rozwiązania problemów Gliwiczan, a w to zaangażowany powinien być każdy z nas.
Informację o zgłoszonych problemach przekażemy decydentom, samorządowcom, dyrektorom spółdzielni mieszkaniowych, wspólnotom mieszkaniowym, a także prywatnym przedsiębiorcom, którzy często nie wiedzą o tych małych problemach, które denerwują nas na co dzień.
Aby wyróżnić najważniejsze sprawy, możesz również wziąć udział w głosowaniu, mówiąc nam, to dla mnie ważne.
Wystarczą dwa kliknięcia, dzięki którym przysłużysz się lepszemu zarządzaniu miastem i przygotujesz się do wprowadzenia budżetu obywatelskiego.
Razem z nami zmień Gliwice. PL.